Odnieść do wypowiedzi pana Winnickiego, za którą sobie bardzo, bardzo dziękuję. No i powiem tak pół żartem, że okazuje się, że jestem narodowcem po <laughs> wysłuchaniu wypowiedzi pana Winnickiego. Ja się zgadzam w 100%. Mówiliśmy tutaj, mówił pan o obszarach, które właściwie nie podlegają debacie publicznej. Mówił pan o suwerenności Polski na arenie międzynarodowej i mówił pan o modelu gospodarczym. Odnosząc się do tego pierwszego punktu, suwerenność Polski na arenie międzynarodowej. Ja z uporem maniaka twierdzę, że w ogromny sposób o suwerenności nie możemy mówić z tego względu, że mamy ordynację wyborczą, która w ogromny sposób ułatwia obcym, powiedzmy tak ogólnie, obcym ingerowanie w nasze wewnętrzne sprawy. Ja powiem Państwu, zacznę od przykładu. Zauważcie Państwo, jaką ordynację wyborczą zostawiają Amerykanie po wyzwoleniu, w cudzysłowie, na przykład Afganistanu, Iraku i tak dalej. Ordynację proporcjonalną, polską ordynację wyborczą. Dlaczego? Dlatego, że ta ordynacja skutkuje partiokratycznym systemem, gdzie partia jest to zhierarchizowany oddział z wodzem na czele, otoczonym oligarchami partyjnymi, baronami partyjnymi i żołnierzami, którzy mają obowiązek wykonywać rozkazy wodza, bo w przeciwnym razie nie będą wpisani na listę. A wiecie, dlaczego zostawiają taką ordynację? Bo przez jednego wodza kontrolujesz cały naród. Jaką ja mam pewność, czy pan Tusk mówił w domu tylko po niemiecku i czy w czasie i po polsku, czy czasem w tej chwili też nie ma sentymentu do tego języka? Ja mówię zupełnie poważnie. Nie wiem. Był wychowywany, ja nic nie mam, ja pochodzę, wychowałem się na Śląsku Opolskim, to jest specyficzny region. Ale w sytuacji takiej, kiedy ja nie wiem, czy dziadek pana Tuska poszedł na ochotnika, czy go wzięli siłą. Nie wiem, jaki jest, czytając jego różne wcześniejsze publikacje dotyczące suwerenności Kaszub i tak dalej, i tak dalej. Ja mam prawo obawiać się nazbyt silnych związków pana premiera Tuska z Niemcami. No tak czy nie? Zgodzą się państwo ze mną? A ta ordynacja, ja nie twierdzę, że tak jest, ale mam prawo się tego obawiać. A ta ordynacja proporcjonalna umożliwia, dziś jest Tusk, jutro może pojawić się ktoś inny pod kontrolą na przykład Rosjan. Jedna osoba. Jedna osoba. Także tutaj ta suwerenność Polski jest bardzo, na arenie międzynarodowej jest bardzo związana właśnie ze sprawą ordynacji wyborczej. Tutaj też ja się skłaniam też ku temu, ja powiedziałem na początku rozmów, tutaj po wypowiedzi z kolei pana Gabriela Janowskiego, że ja powiedziałem na początku, naprawdę nie jest to aż tak szczególnie ważne, ja się nie upieram, ja osobiście, Paweł Kukiz, w przeciwieństwie do wielu moich przyjaciół z ruchu JOW czy z Mielonych, którzy upierają się przy Całościowej jobowskiej ordynacji się nie opieram przy całościowej. Ja poszedłbym na kompromis ordynacji mieszanej, jak gdyby na odwróceniem proporcji Magdalenki. 35% z list partyjnych, 65% z jobów. Ale to jest kwestia, mówię, no nie wchodźmy w szczegóły, to jest nieważne. Drugi punkt, model gospodarczy. Z jednej strony jestem wolnorynkowcem, z drugiej strony strasznie boli mnie ludzka krzywda. Nie potrafię przejść obojętnie nad człowiekiem, który z różnych względów, często często nie wynikających z lenistwa, tylko z różnych przypadłości, no mniejszej jakby zdolności do pracy i tak dalej, mniejszemu sprytu życiowemu i tak dalej. No nie potrafię, nie jestem zwolennikiem dzikiego kapitalizmu, ale jestem zwolennikiem gospodarki wolnorynkowej. I teraz, dlaczego tak bardzo wymarzyła mi się ta ordynacja jednomandatowa? Ona powoduje, że gdyby związek zawodowy NSZZ Solidarność wrócił do korzeni, gdyby po zmianie ordynacji wyborczej reprezentował interesy pracownicze, to w przypadku gospodarki wolnorynkowej Solidarność, oparta również na stowarzyszeniach obywatelskich, mogłaby bezpośrednio, bez pośrednictwa wodza, wysuwać swoich kandydatów do parlamentu. Zauważcie Państwo, jak to wygląda obecnie. Jak wykończono Solidarność tak naprawdę, jak ją wykończono, jak ją zniszczono w Magdalence. Na pewno pojawiło się pytanie, co my zrobimy ze związkiem zawodowym. No i tam pewnie rozmowy wyglądały tak. Jak to co? Niech sobie będzie, to będzie wentyl. Weźmie ją silniejszy, a ubezwłasnowolnimy związek w ten sposób, że nie damy im prawa bezpośredniego wystawiania swoich kandydatów, reprezentantów interesów Solidarności do Sejmu. Będą musieli to robić za pośrednictwem wodzów partyjnych. I teraz na przykład, dziś jest sytuacja bliskiego Związku Solidarności z PiS-em. Oni, chcąc wystawić pielęgniarkę do parlamentu, muszą pójść do Kaczyńskiego i powiedzieć: panie prezesie, chcemy pielęgniarkę, która będzie w parlamencie reprezentowała interesy środowiska pielęgniarek. Pan prezes mówi: dobrze, pod warunkiem, że tutaj wasi ludzie poprą Marsz Radia Maryja ze względu na to, że Radio Maryja poprze nas przy wyborach. I tam jakieś transakcje wiązane się pojawiają. Ja to dam jako przykład, bez żadnych kontekstów. Co się wtedy dzieje? On zwykle dotrzymuje słowa i wystawi tą pielęgniarkę. Ona pójdzie, dostanie się do parlamentu, ale traci się więź między tą pielęgniarką a związkiem zawodowym, który ją wystawił, bo ona staje się funkcjonariuszem partii, jest związana dyscypliną partyjną i musi wykonywać polecenie wodza.
Gdyby Solidarność miała możliwość, jako związek reprezentujący interesy pracownicze, wystawiania swoich kandydatów bezpośrednio do parlamentu, a tak jest to możliwe w ordynacji jednomandatowej, wówczas ten reprezentant musi wywiązywać się z przyrzeczeń danych Solidarności i w ten sposób środowiska pracobiorców kontrolują wolny rynek. Tak działała Labour Party w Wielkiej Brytanii. To była ekspozytura związków zawodowych. Kiedy górnicy zaczęli dominować tej Labour Party, Thatcher ich rozwaliła, ale przeszli przez ten etap mimo wszystko. Dlatego to jest ta kwestia modelu gospodarczego. Ja jestem przekonany, że podobnie jak my się tutaj troszkę na pewno różnimy z Robertem, ale ja mówię, szukajmy tych rzeczy, które nas dzielą. Ja, uwierzcie mi, proszę? Nie, szukajmy tych, które nas łączą, tak, nie tych, które nas dzielą. Przepraszam, mi się wszystko w tej chwili już jest, mówię, prawda jest nazwana kłamstwem, kłamstwo prawdą, także już zaczynam, chyba się przystosowałem do tego systemu politycznego, który jest obecny, że mówię bzdury. Ale okej. Następna sprawa, i nagrywamy oczywiście cały czas. System wartości i siła to są też rzeczy związane ściśle z tym, o czym mówiłem, o tej konieczności współpracy z Solidarnością. To jest siła. Pan Gabriel mówił o programie. Dobrze by było, gdyby różne środowiska, gdyby doszło do takiej współpracy z Ruchem Narodowym, z Porozumieniem, z Przymierzem dla Polski, Wspólnotą dla Polski. Jaką nazwiemy, możemy pozostać przy nazwie Porozumienie Organizacji Patriotycznych i Samorządowych. To jest mówię, kwestia nazewnicza, to jest kwestia do ustalenia. Ja widziałbym radę złożoną z przedstawicieli ruchów politycznych czy ruchów obywatelskich i żebyśmy wcześniej wypracowali, poszukali w naszych programach punktów wspólnych, ewidentnie wspólnych. Ja jestem przekonany, że ich będzie sporo. Wychodząc z założenia, że trzy nas łączą. Konieczność zmiany ordynacji, obligatoryjne referendum ogólnokrajowe dla władz, konieczność reformy sądownictwa i prokuratury. A potem będziemy sobie sprawdzać w punktach, na przykład dotyczących gospodarki, na ile wolnego rynku, na ile ma być go więcej, na ile mniej, jak go kontrolować i tak dalej, i tak dalej. No jestem narodowcem, na to wygląda. Dobrze, wolno.